Ponad 50 autorów z całej Ukrainy zaprezentowało swoje prace w Centrum Architektury, Projektowania i Urbanistyki Baszta Prochowa. Wystawę otwarto we Lwowie w ramach projektu Muzy nie milczą.
Зараз дуже важкий час для творчості, але різна реакція людей.
Teraz jest bardzo trudny czas dla twórczości, bo ludzie różnie reagują.
Хтось закривається і не може фізично працювати.
Są tacy, którzy nie mogą tworzyć, nie mogą wyjść z tego stanu odrętwienia i szoku, a dla kogoś innego tworzenie jest pewnego rodzaju terapią.
Він набирає от ту інформацію, яка йому потрібна для того, щоб вийти з цього стану, стану ступору, стану шоку.
Dzięki pracy wydobywa z siebie smutne myśli, daje nadzieję, daje optymizm, a co najważniejsze, zostawia ślad w historii tu i teraz.
А комусь потрібно працювати. І
Wystawa zajmuje 3 piętra Baszty Prochowej, będzie czynna do połowy września i jak mówią koordynatorzy projektu, ekspozycja ma być zmieniana i uzupełniana.
Цей виставковий проект, який дає багато відповідей на питання, як живе Україна сьогодні.
Ten projekt wystawienniczy daje nam odpowiedzi na pytania, jak dziś żyje Ukraina. Każdy, kto do niego dołączy, może wnieść wyjątkowy wkład w obronę państwa.
Будь-хто, хто відвідає цей проект, хто долучився, хто буде впливати на нього як на проект виставковий, творчий, він зможе зробити свій вклад в оборону України.
To, że wystawa jest prezentowana w symbolicznym miejscu, Baszcie Prochowej, która sama w sobie jest obiektem wojskowym, świadczy o tym, że lwowscy architekci również walczą o nasze wspólne zwycięstwo.
Wystawę odwiedza też wielu Ukraińców, którzy uciekając przed wojną tymczasowe schronienie znaleźli we Lwowie. Od początku wojny do miasta przyjechało ponad 300 tysięcy uchodźców.
Я приїхав з Ірпіня.
Przyjechałem z Irpienia, chociaż urodziłem się we Lwowie. Przyjechałem tutaj, uciekając przed wojną. Czuję się jak koczownik, bo mój dom tam został zniszczony. Każdy artysta ma indywidualne wyobrażenie o naszych tragediach. Przyszedłem tutaj, aby zobaczyć, jak artyści widzą tę wojnę.
Artysta zawsze odczuwa emocjonalnie mocniej od innych ludzi. Rzeczywiście pana porównanie z tym ogolonym nerwem jest bardzo trafne. Dlatego tu widzimy wrażenie artystów od wszystkich tych horrorów, które przyniosła wojna na ziemię Ukrainy.
Dla założyciela Centrum Artystycznego Ja Galeria najważniejszym dziełem na tej wystawie jest Hopak wujka Czernobaja Dmytra Mołdawanowa. Praca nawiązuje do miejscowości Czernobajewka pod Chersoniem, gdzie Ukraińcy 16 razy pokonywali Rosjan.
робота, яка дає можливість зрозуміти, як українець, по суті, подібний на Будду, тому що в нього багато рук і багато ніг, де він, скажімо, в танці бойовому гопаку знищує.
Ten rysunek daje możliwość zrozumienia, jak Ukrainiec w walecznym tańcu hopak niszczy tą całą obrzydliwość, która wkradła się na naszą ziemię. Wszystko płonie, krew się leje na szarym tle, ale Czernobaj dalej walczy.
W ramach wspólnego projektu są też wystawy w innych miejscach Lwowa, dyskusje, wykłady, koncerty i pokazy filmowe. Autorzy chcą stworzyć platformę internetową, na której zaprezentowane zostaną prace artystów.